Opowieść. Przypały transportowe. No, kojarzy mi się taki jeden, że tak powiem, moment. Lataliśmy na Paryż, głównie blachą. Renault Master, chyba 2005 rok, taki żółty. Ładowność 1,5 tony, na poduszkach z tyłu. Fajny, bo szło go dodmuchać. Już żeśmy mieli poładowane wszystko, prawie. No i ja jak to ja, patrzę z tyłu jeszcze tam, nie wiem, nie pamiętam, 80 cm miejsca, jedna paletka wejdzie, nie? Wagi żeśmy mieli gdzieś na zapasie jakieś 400 kilo, także jedna mniejsza paletka wejdzie. Nie szło znaleźć paletki, znalazłem jakieś kartony, 8 kartonów z rzeczami osobistymi, taka przeprowadzka. Wziąłem to, to było gdzieś tam z Niemiec, okolice granicy Niemcy-Luksemburg. Tam przeliczyłem, 30 chyba 2 km wyszło więcej i za to było 150 euro. Do Paryża to. No wysłałem, bodajże jechał Sylwio wtedy. Obgadałem z babką, bo to klientka była, obgadałem wszystkie tam szczegóły, tak jak mi się wydawało. Zrobiła przelew na konto. No super. To było gdzieś, nie wiem, 6-7 lat temu. Trzeba było te kartony odebrać z magazynu, który jest czynny 24 na dobę. Podała tam key-kod, adres. Ja tam sprawdziłem, no rzeczywiście jest tam ten magazyn, jest tam strażnik. Po prostu podjechać o dowolnej porze dnia i nocy, otworzyć, załadować te 7 kartonów, czy tam 8, nie pamiętała, czy 7, czy 8 jest. I jechać dalej, nie? No i tam pojechał Sylwio. Pojechał Sylwio i dzwoni mi tak koło 19, że już jest, tylko że ochroniarz chce klucz. Ja mówię do Sylwia, no to masz klucz, przecież kod, ten PIN czterocyfrowy. To mówię, tak, PIN i jeszcze klucz. No to poczekaj chwilę. Ja do babki. Mówię, że ochroniarz chce klucz. A ta, o kurde, no zapomniała klucza. Ona ma przy sobie klucz. Ja mówię, no to... No już mnie trochę ciśnienie podniosło, no bo stąd auto jechało tam aż tam na koniec Niemiec, żeby zabrać, a już wiem, że z tego nic nie będzie, bo nie ma klucza. Nie da się otworzyć, nie da się wejść do tej skrytki, nie? Przechowalni.
No, na drugi dzień pani dzwoni, bo oczywiście Sylwio odjechał, pojechał na ten Paryż. Na drugi dzień pani dzwoni i mówi, że to, wie pan, no nic się nie stało. Może kierowca podjechać do niej, do Paryża. Dzisiaj wieczorem, czy też jutro wieczorem, chyba jutro wieczorem. Ona da ten klucz, on pojedzie z powrotem do tych Niemiec, załaduje te kartony i przywiezie, nie? Ja tak, no, może tak być, może tak być, no. No niechby tak było, nie? Tylko że to będzie kosztować, a babka do mnie mówi, że jak? No przecież ona za ten transport już zapłaciła. Ja mówię, że no to zapłaciła pani z Niemiec do Paryża, a nie z Paryża do Niemiec i z Niemiec z powrotem do Paryża, nie? I następny problem, że klucz jutro wieczorem, nie? No nie mamy tyle czasu. Sądzę, że auto odjedzie z Paryża jeszcze dzisiaj, nie? Bo już coś tam wlazło. Dobra, bo ona leci do Polski, bo ona gdzieś z Warszawy była. Poda ten klucz gdzieś tam w Polsce, gdzieś tam zostawi, się jakoś dogadamy, nie? Sobie myślę, no dobra, no jestem o tyle lepszej sytuacji, że już mam za ten kurs zapłacone. Ale druga strona, że już raz tą trasę zrobiłem, nie? Dlaczego ja mam drugi raz za darmo jechać, skoro nie z mojej winy się nie udało, nie? Podpowiedziałem jej, że mam znajomego w Paryżu, czy by mogła ten klucz podrzucić znajomemu. No babka mówi, że ona nigdzie nie będzie jeździć, nie ma czasu. Pakuje się już do Polski, nie? No sobie myślę, taka światowa jakaś, nie? No ale trudno. Minął z tydzień, przychodzi w kopercie klucz, normalnie wsadziła klucz do koperty i wysłała. Przychodzi ten klucz, dzwonię do niej, że wysłała pani. Tak, tak, wysłała na adres. Ja mówię, dobrze, nie zginął. A dlaczego miał zginąć? Normalnym listem, nawet nic, to jest klucz w kopercie. No. Kiedy pan będzie jechał? Bo ona będzie teraz przez 3 dni tylko, nie? Ona by chciała w ciągu tych, znowu weekend, w ciągu tych 3 dni do niedzieli wieczorem jest w Paryżu. Ja mówię, że na auto nie będzie jechać, bo auto pojechało bodajże w czwartek. No to niech to auto weźmie tą przesyłkę. Ja mówię, że no nie weźmie, bo ja mam klucz. Klucz dopiero przyszedł w piątek, auto pojechało w czwartek. Mówię, w piątek w południe auto będzie już na Paryżu, nie? I dyskusja, no nie tak, żeśmy się umawiali. Ja mówię, że no zgadza się, no. No nie tak, nie? Nie tak miało być. Mówię, to następnym kursem. Dobrze.
Następny kurs był chyba około środy. Ja jechałem. Dogadałem, że ja będę osobiście w czwartek, chyba w Paryżu. Będę miał te przesyłki. Będę miał te przesyłki i dostarczę. Dobrze. Zalatuję w środę wieczór. No to jakoś tak było, że jak stąd auto o 6 rano wyskoczyło, to w tym miejscu gdzieś tam było, tam nie wiem, pod wieczór. Do skrytki, a ochroniarz mi mówi, że cash. Muszę zapłacić. Dzwonię do babki, że coś, pieniądze jakieś tu ode mnie chcą, nie? To niech pan zapłaci, ja panu zwrócę. I oczywiście za chwilę dzwoni, że nie zwróci, bo minął kolejny miesiąc kalendarzowo, przeskoczyło. Miałem to odebrać w zeszłym miesiącu i ona za następny miesiąc skrytki nie będzie już płacić. Ja w międzyczasie chciałem zapłacić to, zanim ona zadzwoniła, ale ochroniarz kasy nie przyjmuje. On ma tylko informację, że nie zostało uregulowane i jak jest ta informacja, on nie otwiera skrytki, bo był kod PIN, ochroniarz miał kod PIN swój, miał klucz i ja miałem klucz, nie? Tak wspólnie żeśmy to mieli potwierać wszystko. Znowu odjechałem stamtąd z kwitkiem. Ta pani bardzo, bardzo zbulwersowana, bo jak to, że nie dojrzało firmy do takich, do 7 kartonów. Minął kolejny tydzień. Pani dzwoniła, że już zapłaciła i że jak w tym miesiącu nie odbierzemy, to ona więcej nie będzie płacić. Jechał ktoś tam, nie wiem, królu czy ktoś tam, podjechał tam, ja mówię do króla, że jedź ty, bo tylko ty chyba jeszcze tam nie byłeś. Podjechał, dzwoni, że załadował. No, nie okazało się, że nie 7-8 kartonów, tylko 13. I nie tam 100 kilo, tylko tam 246 kilo, bo to wszystko było tam zważone, nie? Wziął, jedzie do Paryża, jest w tym Paryżu, porozładowywał tam prawie wszystko, zostały te kartony. Dzwoni do mnie królu, mówi, że baba nie odbiera. Ja dzwonię, nie odbiera. Czy ma wyłączony telefon? Jakoś tak. Ja mówię, no to mam tam taką zaprzyjaźnioną firmę w Paryżu, zrzucimy u nich, tylko im trzeba zapłacić za magazynowanie. Przypomnę, 150 euro, wtedy było 615 zł, jakoś tak za ten kurs, nie? Już mi kurde wychodził bokiem. Zostawiliśmy to w tym Paryżu. Telefon babka włączyła na drugi dzień. No i mówi, że niestety nie może odebrać, bo nowy chłopak zabrał ją Majorkę. Leciała samolotem i miała zgaszony telefon. Taki wie pan, taki spontaniczny wyjazd, no, wylot. No. Ja mówię, że no fajnie, że pani ma takie fajne, spontaniczne życie, ale my się, mówię, z tymi kartonami bujamy po całym Paryżu. Mówię, na ile pani poleciała? Chyba na 2 tygodnie. Z powrotem do tej firmy. Te kartony z powrotem na auto. U nich za każdy dzień, nie wiem, tam 5 euro czy ileś za przetrzymywanie, nie? Przyjechały tutaj z powrotem. Oczywiście ja z tą panią na łączach, że tam trzeba płacić, to, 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 to. A ta pani mówi, że ona już co miała zapłacić, to nam zapłaciła. Czeka na te nieszczęsne kartony swoje, które są jej bardzo potrzebne. <clears throat> Dobra, jakoś tak minęło, nie wiem, 2 tygodnie, bo powiedziałem tej pani, że jak będzie w Paryżu, żeby dała znać, wtedy dogadamy, bo jak jej nie będzie, to nie ma sensu. Minęło 2 tygodnie i przychodzi SMS od pani, że będzie od 20, tam, nie wiem, 24, powiedzmy do 28 w Paryżu. Może odebrać kartony. Oczywiście było już, wypomniałem tej pani, że miało być 7-8 kartonów, a nie 7 plus 8, nie? I że miało to ważyć maksymalnie 100 kilo, a nie tam 236. No, pani jak to pani, a tam ona myślała, że coś tam, coś tam, już w sumie zapomniała, co w tej skrytce ma. Ale były ustalone daty. Nasze auto akurat nie jechało w tym terminie. Ani nikt chyba tam nie wracał, ani nie jechał. Wyrzuciłem to na giełdę. Znalazłem gości za 150 euro. Tutaj przyjechali, załadowali te kartony. Dałem im te 150 euro, co ja sam wziąłem. Oczywiście przez serwer wszystko szło, czyli faktury, wszystko było fakturowane, nie? Dałem numer, zadzwonili, bo mówiłem, prosiłem, żeby zadzwonili przy mnie, że jadą, jutro będą, żeby, mówię, nie było scen. Zadzwonili, tak, pani potwierdziła, coś tam, coś tam. Na drugi dzień wieczorem dzwonią, że baba nie odbiera. Co oni mają z tymi kartonami zrobić? Mówi, że będą do jutra, do rana. Przed południem wyjeżdżają z powrotem, nie?
Ja dzwoniłem kilkanaście razy, wysłałem wiadomości, nie? Odzwania na drugi dzień koło 10. No i mówi, że niestety, znaczy niestety, no. Chłopak ją znowu gdzieś tam zabrał, tym razem w góry do Szwajcarii. Ja mówię, że super wszystko, kartony są. Kartony są w Paryżu, trzeba je odebrać. To niech pan przywiezie z powrotem do Polski następnym razem. Ja mówię, że nie. Ja już, wie pani, poniosłem takie koszty, że jak pani tego nie odbierze dzisiaj do 12, każę te kartony wrzucić do Sekwany. Niech płyną. Nie zależy mi, bo mówię, ja na pewno dołożyłem do tego, nie będę nawet liczył ile. Nic się nie zgadza, coś tam, no opierdziel przez telefon, nie? Pani stwierdziła, że jestem niemiły, nieuprzejmy i że mnie zgłosi na giełdę, bo to szło przez giełdę, że ja się nie wywiązuję z umowy. Ja mówię, że ja mam wszystko. Już nawet, mówię, mam podrukowane, bo się zastanawiam, czy panią nie podać o zwrot kosztów, bo to jeżdżenie, bo te kartony, tam nie wiem, 14 kartonów czy 13 po bananach, te swoje miejsce zajmują, swoje ważą, nie? Wozić ćwierć tony w tą i z powrotem po Europie to tak nie bardzo. Skończyło się tak, że ta pani załatwiła swoją przyjaciółkę jakoś tam z Paryża. Pani o 14 przyjechała. Chłopaki mówili, że białym merolem. Załadowali jej te kartony trochę na fotele, trochę do bagażnika. Oczywiście na giełdzie żeśmy dostali negatywa i, że tak powiem, wyleczyłem się z jakichś tam dziwnych zleceń typu, że nie ma klucza, nie ma klucza, nie ma komu odebrać, albo takich innych. To była taka, że tak powiem, najciekawszy przypał, jaki mi się tam zdarzył w tym transporcie. Inne też były, może i równie ciekawe, może i ciekawsze. Jak będziecie chcieli, to wam to opowiem przy jakiejś tam okazji. W każdym razie trochę tego było. Trochę tego było. A taki najciekawszy za 150 euro, jak człowiek chciał sobie jeszcze dorzucić te 150 euro, bo miał gdzie, to tak się to wszystko skończyło. Także jak coś wozicie, to uważajcie, komu, co i dlaczego. A co najlepsze, że pani miała dwa negatywy. Miała tylko dwa komentarze na tym całym ClickTransie. Dwa negatywy. No i ode mnie została trzeci. Ja też ostatnio, oczywiście od pani dostałem negatywa, no ale jak ja miałem tam grubo ponad setkę pozytywnych, jeden negatyw, to tam spłynęło jak po kaczce. To tyle. Jedziemy dalej.